Chciałam się jeszcze zapytać, pogłębiając to, o czym Pan wspomniał przed chwilą, że niektórzy lekarze, szczególnie ci, którzy pracują z chorymi terminalnymi, chorymi bardzo ciężko, pacjentami onkologicznymi, mówią, że nie mogą wchodzić w relację z pacjentem, bo nie wytrzymaliby tej presji. Powiedzmy szczerze, to są bardzo chorzy ludzie, często choroba zwycięża i pacjenci umierają, więc lekarze muszą trzymać dystans, by mieć siłę na pracę dalej. Jak to jest? Czy można nauczyć się znajdować balans pomiędzy tym profesjonalnym kontaktem i budowaniem relacji, a przekraczaniem granic emocjonalnych, prywatnych, właściwie intymnych?
No więc oczywiście tak, to, to, to jest bardzo ważny wymiar tego treningu, który lekarz powinien przechodzić. No, ten trening powinien przypominać trening psychoterapeutów. Psychoterapeuci są szkoleni specjalnie do tego, żeby towarzysząc i współczując swojemu pacjentowi, nie, nie, nie wchodzić do, w jego buty, w jego położenie, nie brać za niego całej odpowiedzialności. I tu jest też ten problem. Myślę, że jak lekarze zaczną dowiadywać się czegoś o tym, jak się buduje profesjonalne relacje w sytuacjach pomagania, jak chronić siebie, jak też nie odbierać odpowiedzialności, inicjatywy swojemu pacjentowi, to, to znajdą tę właściwą granicę. Można naprawdę towarzyszyć komuś w bardzo ciężkich sytuacjach i niekoniecznie, nawet nie, nie niekoniecznie, tylko nie wolno wchodzić, mówiąc przysłowiowo, do tego samego dołu, w którym siedzi pacjent, bo wtedy przestajemy być zdolni do tego, żeby mu pomagać. Więc myślę, że lekarze zgłaszają ten problem z tego samego powodu. Nie mają przygotowania do tego, wobec tego albo trzymają skrajny dystans i uprzedmiotawiają swoich pacjentów, albo lecą do drugiej ściany i tam wchodzą w relacje, które, które mają charakter już osobisty. No bo jak się będzie czuł pacjent, który jest w osobistej relacji z lekarzem i nie wiem, no i nie poprawia się, no to, <laughs> to będzie udawał, że się poprawia, żeby mu sprawić przyjemność.
W opisie książki można znaleźć taką informację, że jest to książka dla pacjentów. Czy to znaczy, że my, będąc pacjentami, bo każdy z nas kiedyś w takiej sytuacji się znalazł lub znajdzie, też powinniśmy poszerzać swoją wiedzę, żeby współpracować z lekarzem, aby ten proces leczenia był skuteczniejszy?
No na ten wątek też bardzo zwracamy uwagę, bo Tytuł książki Pacjent-lekarz czy lekarz-pacjent, więc relacja, jak każda relacja, jest dwubiegunowa i tutaj sposób, w jaki pacjent wchodzi w relację, też jest niesłychanie ważny. On, on może bardzo zakłócić i utrudnić pracę lekarzowi, jeśli pacjent na przykład będzie idealizował lekarza, tak? I, i czynił z niego jakiegoś demiurga, który ma teraz, ma od tego momentu zarządzić jego życiem, prawda, i od którego zależy jego wyzdrowienie całkowicie. Wielu pacjentów ma taką pokusę, żeby, żeby oddawać się całkowicie w ręce. Czasami lekarze bardzo chętnie odpowiadają na taką pokusę, bo to im głaszcze ego, jak to się mówi, i, i, i udają, że, że są, prawda, w stanie odpowiedzieć na tego typu oczekiwania. No i to oczywiście jest katastrofa, bo, bo to jest nieprawdziwa, nie, nierealna zupełnie relacja. Więc w książce jest też wiele informacji o tym, jak urealniać relacje między lekarzem a pacjentem, zarówno od strony pacjenta, jak i od strony lekarza.
Wspomniał Pan o tym, że już na etapie kształcenia lekarzy w Polsce powstają duże braki w ich edukacji psychologicznej. Czy zauważył Pan jeszcze jakieś inne bariery, które powodują, że te relacje z pacjentami są dalekie od ideałów?
No, jedną z nich tam poruszamy, bo my bardzo w tej książce próbujemy się też wczuwać w sytuację lekarza. Nie, nie, nie wychodzimy z pozycji pacjenta, który ma roszczenia i, i pretensje. Tak? Stajemy z boku i patrzymy na to, co można w takiej relacji poprawić. No, to, co niewątpliwie stoi na przeszkodzie w budowaniu relacji ze strony lekarza, to często jest jego chroniczne przemęczenie na przykład. No, budowanie relacji jest, jest no, energochłonną <laughs> czynnością i zajmuje trochę czasu. Brak czasu i przemęczenie właśnie wykluczają możliwość budowania relacji, więc my oczywiście nie, nie, nie wchodzimy głęboko w jakieś propozycje zmian systemowych w medycynie i służbie zdrowia, ale no, zwracamy uwagę na to, że, że ta tendencja, która teraz istnieje, kiedy y, instytucje służby zdrowia zamieniają się właściwie w firmy, które mają wygenerować zysk przede wszystkim, no jest, jest tragiczną, y, będzie miała tragiczne konsekwencje, jeśli chodzi o y, możliwość budowania relacji i też, a tym samym skuteczność leczenia. Bo naszym zdaniem, i to przytaczamy tam sporo dowodów naukowych, badawczych na tę tezę, skuteczność leczenia zależy w ogromnej mierze od jakości relacji między lekarzem a pacjentem.